No dzień dobry!
No dzień dobry.
O właśnie, dzisiaj wraz z Lisu będziemy sobie przeglądać memy na moim Discordzie.
No właśnie.
Cześć, Lisu!
Siemanko, witam wszystkich serdecznie.
Ale wspaniałe, wspaniałe przywitanie zrobiłem niczym mój idol z Białegostoku. Witam serdecznie, moi drodzy, jeśli chcecie ponownie przegląd memów co tydzień, zostawcie tutaj 20 tysięcy łap w górę oraz napiszcie w komentarzu Koks. Napiszcie taki komentarz. Koniecznie subskrybujcie nasze kanały. No i słuchajcie, lecimy w takim razie. Jesteśmy na moim Discordzie, discord.gg/Yoshi. Generalnie postując memy na nim, możecie zdobywać siurcoiny, a siurcoiny możecie zdobywać na PlayStation, na PaySafeCardy i tak dalej. Lisu, na co byś wydał siurcoiny?
Mam jedno pytanie, Yoshi.
Tak.
Dlaczego to nazwać siurcoiny? <laughs> Mogłeś to nazwać jakkolwiek, nie?
Jestem oryginalnym youtuberem, wszyscy o tym dobrze wiedzą. Co prawda dziesiątym ulubionym każdego Polaka, ale aczkolwiek kreatywnym przynajmniej. Patrz, stary, na to.
Ktoś łaskocze cię w szyję. <laughs>
Za każdym pieprzonym razem mniej więcej robisz coś takiego, później ci robią zdjęcia i robią z tego memy.
Tak.
Proszę, nie róbcie ze mnie mema. W sensie, mimo tego, że ja już jestem memem generalnie, bo jestem chłopem, który ma dużo lat, a nagrywa gówno w internecie i wstawiałem później na jakieś portale dla normików jakieś screeny i mi później jest smutno. Nieważne, lecimy dalej. Kiedy kolejny raz dostałeś bana za śmierć na KM? Przepraszam bardzo.
Ty dostałeś bana?
Tak, dostałem bana już parę razy, bo generalnie sprawa jest taka, że teraz na KM jak się wywalasz, to dostajesz bana pod...
Tracisz życie, tak.
Tak, i dostajesz bana.
W jaki sposób straciłeś już 3 życia?
Znaczy, to nie na tej edycji, ale ogólnie. Poza tym raz dostałem bana za to, że Nexus zgrifowałem dom, dlatego Bon mi zgrifował dom, później zgrifowaliśmy cały serwer i dostaliśmy bana na cooldown na parę dni.
A, no.
Wzorowy uczeń 2019. <laughs> Nie, Koks się nie pisze przez X, ale w sumie nie da się dwa razy dać K.
Sugerowanie, że przed 2020 się tak nie robiło. Ja tak robiłem cały czas.
Sugerowanie, że na telefonie nie było oglądane na lekcji.
No właśnie, +1.
Proszę was. Zuzanka, sugerowanie, że ale daję +1 tutaj. I daję ci Lizu, Lizu, Zuzanka. Mam nadzieję, że masz powyżej 15 lat. Kiedy próbujesz mieć schizofrenię pod kontrolą.
Musimy się wszyscy uspokoić, o nie.
<laughs> Ten pieprzony ptak, który odbija się w trzech ścianach. Dobra, ej, mamy tutaj jakiś filmik.
Powiedz, że to będzie z tymi murzynami, co niosą trumnę, błagam. Nie. <laughs>
Tak wygląda ostatnio mój Discord tak naprawdę. Discord.gg/Yoshi. Przypominam, polecam serdecznie. Ej, ten Enderman w ogóle!
Co?
Jak to wygląda?
Ej, a co jak co, ale ten creeper wygląda kozacko.
Ej, ten creeper wygląda legitnie jeszcze, ale ten Enderman wygląda jak upośledzony żółw.
No. <laughs> To jest ten, wojowniczy żółw ninja.
A <laughs> Creeper wygląda jak jakiś borsuk upośledzony.
<laughs>
Błagam tylko, nie szukajcie Roblox Twitter w obrazkach Google. Nie, mamy nie szukać? Czemu mamy nie szukać?
Wyszukaj to, bo jestem ciekaw.
Dobra, uwaga. Roblox tył.
O nie! O nie! Dlaczego?
Co? Dlaczego? Dlaczego? Co jest?
Co to jest?
Nie wyszukujcie!
Dlaczego tak?
Błagam, nigdy nie wyszukujcie.
Nie wyszukujcie tego, widzowie. Nie chcecie tego widzieć.
Sprawdźmy jedną rzecz, widzowie. Minecraft, Twitter. Zobaczmy.
Będzie to samo?
Ja pierdzielę to samo.
Nie.
<laughs> Ajajaj!
Wyobraź sobie, co Twitter o tym myśli.
Nie wiem, stary. Jakbym miał dziecko, które gra w Robloxa w tym momencie i ogląda sobie miło i przyjemnie Vito i Belle, to bym mu powiedział: przestań. Nie, idźmy dalej.
Jezu, właśnie tak widzę te wasze walenie wiadra.
Jest, w sensie... Słuchajcie, każdy mój dzień wygląda tak samo w Minecrafcie. Dokładnie tak.
Ja właśnie nie rozumiem, dlaczego wy aż tak to robicie często.
Stary, to jest satisfying w momencie, kiedy zeskakujesz i walisz idealne wiadro.
Walenie wiadra. Ale wy się zakładacie jakiś hajs?
No to czasami tak, no. Słuchaj, generalnie tak, hazard w Polsce jest nielegalny. To też jest niby hazard, bo masz 50-50, albo się wyhuśtasz, albo przeżyjesz, ale to jest, wiesz, takie satisfying i zależy od skilla. It's baguette on time. Czekaj, bo tu Dobra, zobaczmy to.
O, bagieta. A ja to widziałem.
Ojeju. Ja jestem upośledzony! To jest upośledzenie! Kiedy laska dowie się, że co miesiąc dostajesz 500 zł. Tu powinno być, słuchajcie, kiedy laska dowiaduje się, że grasz na kwadratowej masakrze. Tak to wygląda, słuchajcie.
O, plus
Kiedy dołączacie na kwadratową masakrę, kiedy nie jesteście na kwadratowej masakrze, no tak to wygląda mniej więcej. Matka, nasz syn będzie lekarzem, będzie ratować życia innym, może znajdzie lek na raka. Ojciec, nie, jest bardziej inteligentny, zostanie naukowcem. Ja w pokoju obok. Google, Google.
<laughs> Google w Google.
Ej, ja nie chcę nic mówić. Generalnie zmieniło mi docelową przeglądarkę jakiś czas temu, co nie? I nie wiedziałem, jak zmienić. A później randomowo zmieniło mi na Google. W wyszukiwarce tam na górze w Google wpisywałem Google, bo się przyzwyczaiłem. Tak, koniec historii.
Tak, to jest najgorsze, jak odpalasz przeglądarkę, a tam nagle Bing.
Tak, to Bing. Jesteś dla mnie jak diament w Minecraft. Trudna do zdobycia i bardzo potrzebna.
O, słodkie.
No. Ej, słuchajcie, jeśli będzie dużo lajków, to nagram kolejny odcinek z Tindera, tylko tym razem będę podrywał dziewczynę na teksty z Minecrafta, więc powiedzmy 20 tysięcy łap w górę pod tym filmem i robię coś takiego. Miłość jest jak diaksy, a ja mam <laughs> kilof kamienny. Ej, bez kitu się nie da zdobyć diamentów w momencie, kiedy się ma...
Rip.
O, rip.
<laughs> Jak Kimstar próbował, nie wiem, czy widziałeś.
Naprawdę?
Nie widziałeś tego?
Nie widziałem!
Błagam, błagam, włącz to teraz i daj to w przegląd.
Dobra, czekaj.
Coś śmiesznego.
O, with stone pickaxe jest! To jest to?
We have diamonds.
To jest to, stary?
Tak.
We have
Dobra.
Patrz, co on robi, stary.
diamonds. We fucking did it. We beat the game.
Nic mu nie wypada i on nie zauważył nawet. Patrz.
Why is everyone saying stop?
O nie! Nie!
Look at all... Where the fuck's the diamonds?
O, no ciekawe gdzie są. Jego twarz!
What? You need a...
Ja pierdzielę.
Are you guys trolling?
Pasek starego.
Ale nawet kolorystycznie Enderman.
<laughs>
Sharpness 5, nie.
Jakbyś takim pasem od starego dostał, stary byś się wyhuśtał na strzała.
Maria.
Przypominam, że ludzie, którzy wrzucają wspaniałe memy, dostają siurkoidy, więc po tym odcinku takie, które, że tak powiem, wzbudzą we mnie największy śmiech, dostaną nagrodę. Super nagrody będą. Uwaga.
To jest złe. To jest złe.
Nie! Dlaczego dodajecie tu papier?
Jeszcze jak?
Działam na dziewczyny niczym miecz odrzut 2. Ej, ja już nie, ale kiedyś tak. Lisu, a ty jak działasz na dziewczyny? Bo na mężczyzn działasz jak najlepiej.
Co? Czego ja się tutaj dowiaduję?
Przepraszam za to wyznanie na odcinku.
<laughs>
<clears throat> Ej, taka mi się chrypa włączyła i mówię jakbym, jak Filthy Frank.
Ej, bez kitu.
Dobra, lecimy dalej. Ej, co jest z moim głosem?
Co się stało?
Co jest z moim głosem? Halo?
Ej, powiedz jakiś tekst Fifi Franka.
Kill yourself. Muszę normalnie.
Nie, czekaj, zrób na przykład It's time to stop.
Kill yourself. It's time to stop. Mój pies to nirci i się nie boi, więc Sylwka na
<laughs> Haha, widziałem to
Ja to miałem na swoim banerze na Facebooku. Wspaniale, polecam serdecznie.
Piękne, piękne.
Sądzisz, że Ziemia jest okrągła, więc jak wyjaśnisz to?
No właśnie, no właśnie.
No właśnie, a ty co, debilu, nawet nadal mówisz, że Ziemia jest okrągła. Ziemia jest kulą odporną od płaskiego.
Odporną od płaskiego.
Aaaa!
<laughs> Co to jest?
Ajajaj! Meanwhile in Śląsk.
<laughs>
Ja pierdzielę. Płaskoziemcy, zostawiajcie łapki w górę. Ej, mała, nie jesteś przypadkiem pochodnią z czerwonego proszku? Bo aktywujesz mój piston. Moi drodzy, mój piston staje na dwa klocki.
Jezu.
Krzysztof, czy twój piston staje na dwa klocki?
Jezu, przestań mówić tak, bo mi się przypomina Minecraft Twitter w Google Grafika.
<laughs> Minecraft Twitter. Kiedy ktoś zgrifuje ci domek. Kiedy ktoś porównuje Terrarię i Minecrafta. Kiedy ktoś twierdzi, że szablon z zombie zamiast SpongeBoba jest... Nie, to powinno być coś w stylu, kiedy Jawor oceni twój dom, który nie zrobiłeś z poradnika.
Co?
Tak by bardziej pasowało. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tym żarcie, po prostu Jawor robi domy z poradników, a lubi oceniać domy innych. Taki inside joke kwadratowej masakry, wiecie, o co chodzi.
To prawda.
Pływam na morze jak na Barbarossa z Mów mi Bosman. Co wy wiecie o obozach pracy? Tymczasem na każdym skyblocku. Kiedy grasz w Minecraft i dostosujesz komunikat... Nie, dostajesz komunikat.
Dostajesz.
Przepraszam, nie umiem czytać. Przypominam, że subskrybując ten kanał, tam na dole, macie generalnie taką rubryczkę. Musicie zaznaczyć tak, wiem, że subskrybuję debila. Kiedy grasz w Minecraft i dostajesz komunikat, że nie możesz spać, gdy potwory są w pobliżu, więc podryjesz kogoś przed oknem. Ej, bez kitu tak jest, bez kitu tak jest.
Jezu. To jest prawda.
Hej, co robisz? <laughs> Ja klatę, o, siłka, ja...
<laughs>
Ej, to jestem ja od ostatnich półtora miesiąca, naprawdę. Ja pierdzielę. Ej, dobra, teraz będę każdemu pisał, że robię klatę. Chłopaki, zaraz poczujesz motylka w brzuchu. Haha, bo tutaj jest motylkowy miecz. Ten miecz.
Miecz.
Tu jest motylkowy nóż.
Nie, to było śmieszne akurat.
Ale śmieszne. Słuchajcie, mem 2014. Haha. Zesrałem się ze śmiechu. Czujecie to gówno? Ja na przykład czuję. Rzucamy małego z mostu, nie proszę więcej memów z ekipą. Słuchajcie, następny odcinek zrobię przegląd memów ekipą, więc rzucajcie memy z ekipą. Ja dowiadujący się, że mama i tata też mają imiona.
Ale to jest głupie.
O nie, przypomniała mi się historia, stary.
Ale to jest głupie, no dawaj.
Jak ze szkoły, jak mieliśmy 9 lat, to mój kolega faktycznie myślał, że na mamę i tatę się mówi tak, bo nie mają imion, nie?
I ty powiedziałeś, dobra, muszę iść do swojej mamy, a on powiedział, ale jak do mamy? Przecież ja mam mamę. A ty mu wtedy mówisz, wytyfy debilu, o czym ty do mnie rozmawiasz?
<laughs> Bez kitu. Odczep się do mojej mamy.
Tato, co ty tutaj robisz? Tato, wyjdź z wanny. Jej! Aj! Słone trochę.
Słone.
Słone. Słuchajcie, w takim razie zakończmy tą paraolimpiadę, bo mój głos Filthy Franka już naprawdę już nie wytrzymuje.
Bez kitu, ja nie wiem, czemu się tak stało.
Ja też nie mam pojęcia. Więc słuchajcie, Discord, GG, /Yoshi, wrzucajcie memy, wbijajcie na Discorda, bo możecie zdobywać siurkoidy, wymieniajcie na paysafe cardy i tak dalej.
Mutacja.
Polecam serdecznie, wbijajcie również do Lisu, bo nagraliśmy też fajne odcinki razem, więc po prostu wbijajcie Instagram Yoshihitomayo, poprzednie odcinki, cześć.
Papa.